Pamiętasz ten moment wypadku?
Pamiętam moment uderzenia.
Gdzie to było?
W tamtym miejscu, tam gdzie się światełka świecą. Tam zakończył życie mojej przyjaciół.
Przyszedł pan doktor i powiedział, pani córka nie żyje. Pytałam tylko się, czy cierpiała.
Niech mi pan wierzy, nie mogę sobie z tym poradzić, że to ja tam nie zginąłem, bo byście się wszyscy cieszyli. Czarne BMW, pijany, naćpany, nikt by tego nie prostował. Fajnie, super.
Cześć, Weronika.
Cześć, miło mi.
Tu się zaczęła ta tragiczna sytuacja.
Tak, tutaj, w tym miejscu.
Weronika, Patrycja i Paulina, młode, rozpoczynające dorosłe życie przyjaciółki. Dwie z nich pracowały w Holandii. Spotkały się po kilku miesiącach w rodzinnej Gdyni. Miały wrócić taksówką do domów. Gdy czekały na zamówione auto, pojawił się nieznany im wcześniej Łukasz B. i zaproponował, że odwiezie dziewczyny.
Wysiadł, mówi: dziewczyny, jest wam zimno, ja was zawiozę do domu.
No to idziemy, odtworzymy sobie tą drogę, dobrze?
Dziewczyny wsiadły do samochodu Łukasza B. Paulina nie zapięła pasów.
Jechał dosyć szybko, jak na taką pogodę, bo było dosyć ślisko i mokro. I poprosiłam go w pewnym momencie, żeby troszeczkę zwolnił, ale jechał cały czas tą samą prędkością, jaką jechał. Miał takie ruchy nieswobodne. Alkoholu co prawda nie odczuwałam, ale czułam, że coś mógł mieć wzięte. Tam gdzie się światełka świecą, tam ją zabił.
Miałam tylko telefon, że mam się wstawić w szpitalu. Pielęgniarka zapytała się, do kogo przyszłam. Mówię, że do córki Pauliny. Prawdopodobnie miała wypadek. I powiedziała do mnie tylko, proszę się uspokoić. Coś mi już wtedy nie grało. Ciężko. Wszystko się zmieniło. Nie wiem, strasznie się zamknęłam sobie też. Nie wychodzę z domu praktycznie, tylko praca, dom.
Ale przez to, że to jest niezamknięte, czy przez to, że po prostu doszło do takiego dramatu?
Cały ten dramat to też, ale cały czas myślę, że on jest na tej wolności.
I nikt z tym nic nie robi.
Łukasz B. uderzył w betonową konstrukcję. Jest oskarżony o spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym.
Podejrzany w chwili wypadku był po pierwsze nietrzeźwy, po drugie kierował samochodem w sposób brawurowy, nadmierna prędkość, więc te wszystkie czynniki złożyły się na to, że doszło do tego tragicznego wypadku w skutkach. Za ten czyn ustawodawca przewidział karę pozbawienia wolności od 2 do 12 lat.
Często tu przychodzisz?
Bardzo często. Za każdym razem, jak jest mi źle, jeżdżę do niej. Siadam po prostu na gołej ziemi i rozmawiam po prostu tak, jakbym miała ją przy sobie cały czas. Paulina była zajebistą dziewczyną, naprawdę. Pogodną, uśmiechniętą zawsze. Była dla mnie najlepsza na świecie.